Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Zbajchu, to jest Black Orchestra i wznawiamy nasze próby doprowadzenia do zamachu na Führera. Jak widzieliśmy ostatnio, generał Hans Uster jest z Hitlerem na dworcu kolejowym, co nie jest za dobre. Miałem nadzieję, że Hitler się ruszy do tego momentu. W Poznaniu mamy Erika Korda i w Wolfschanze, tak, czyli w Wilczym Szańcu, jak dobrze, Szańcu, Wilczy Szaniec, tak, w Wilczym Szańcu, jak dobrze tłumaczę, to jest generał Ludwig Beck. Mamy kilka planów, nie wiemy jeszcze w którą stronę pójść z tymi planami, więc zobaczymy, jak to będzie. Tymczasem trzeba zacząć od naszego generała Hansa Ustera, który niestety zaczyna na polu z Hitlerem, więc jego motywacja spada o 1. Nie mamy pojęcia, jaki event wejdzie. Aha, on chciał po prostu do kancelarii pojechać. Więc tak też zrobię. On po prostu za pierwszą akcję pojedzie do kancelarii. Za drugą odrzuci broń. Tak, żeby obniżyć o 2 swoje podejrzenia co do jego osoby. I za trzecią akcję jak będzie konspirował, to mu to za dużo nie da. Pojedzie do siedziby Gestapo. Bo czemu nie? I Hess opuszcza Niemcy. Lower Hitler military support by 2. Czyli na 4 spada. To zaczyna być ciekawe. Remove the Hess deputy token from the game, czyli Hess wyleciał z Niemiec, już nie wróci w tej grze. While this is the current event, ignore one on all plot attempts. No niestety z tego nie skorzystamy pewnie. Ale to nam daje szansę, bo już jest na 4 military support. Hess opuścił Niemcy. Więc jakbyśmy teraz wszyscy się zebrali w jedno miejsce, tam gdzie jest Hitler, zatruta przesyłka, mamy mapę, mamy truciznę, nie mamy podpisu. Były 3 kostki, Beck by dał nam czwartą, jeden przerzut. Jest to jakaś szansa na to. Tutaj mamy Intel Map, Civilian 3, 4, 4 kostki. Nie mamy podpisu, więc tutaj będą 3 kostki.
Bomba w ogóle nie wchodzi w grę, czyli to zatruta przesyłka jest jakąś opcją. Kord, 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 Kord. Co zrobi Kord? Będzie konspirował. W tym momencie Uster nie jest aż tak zmotywowany przez Hitlera. Więc, och, Kord jest teraz extreme. To jest źle w sumie. Nie pomyślałem o tym. Jedna kostka leci. Tutaj mamy dwie akcje. Ale ma akurat badge'a, więc wyda badge'a za pierwszą akcję, żeby obniżyć o 2. I skorzysta ze swojej zdolności, więc może nawet zanim wyda badge'a, skorzysta ze swojej zdolności, bo tak będzie lepiej. Co my tu mamy? Hitler assumes command. Lower Hitler military support by 1. O, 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 o. I Hitler leci do Wolfschanz, do Wilczego Szańca. No ale znowu niestety nie jesteśmy w stanie tego zrobić, więc nie wiem, czy to jest dobry moment. To podnosi support, Afrika Korps podnosi wsparcie dla Hitlera. I tutaj jest wizyta Goebbelsa. Raz, dwa, trzy. Czyli albo do Korda, albo do Gestapo HQ będzie Goebbels. I wszyscy cywile obniżają swoją motywację o 1. Czyli Kord by spadł na zmotywowanego tylko. Podniesiemy military support za 1. Goebbels pójdzie do Pragi. Zobaczymy, co się stanie. Potem Goebbelsa chyba będziemy chcieli ruszyć. I dopiero potem Hitler musi przejąć kontrolę. Będziemy wiedzieć, że jest za 3 tury będzie w Wilczym Szańcu. Będziemy wiedzieć, że będzie się ruszał. Dobra, więc teraz kwestia, czy chcemy odrzucić tego badge'a, czy chcemy się ruszyć. To nam nic nie da.
Explosives map. Mamy mapę, nie mamy explosives, ale możemy mieć. To by Beck musiał zrobić. Hitler się ruszy na koniec Ostera. Na koniec tury Ostera. Musieli przekazać mu bombę. Mapę ma. Mamy raz, dwa, trzy, cztery z niego. I cztery sukcesy potrzebne. Mogłoby się to udać. Zobaczymy. Pomyślimy, pomyślimy. Więc Kort zostanie tam, gdzie jest. Zrobi dokładnie to, co zrobił. I dociągnie. Tutaj mamy Afrika Korps, więc na piątkę idzie jego poparcie militarne i Bormann i Goebbels ruszają do Pragi. Ta dwójka, jak widać, podróżuje razem. Więc teraz Ludwik Beck. I Ludwik Beck przydałoby się, żeby miał dużo akcji. Więc musi konspirować i liczyć na to, że dobrze rzuci. Jeszcze Oster musi być zmobilizowany, to już w ogóle. No, udało nam się zmobilizować Ostera tymi trzema kostkami, które tu są. I ma trzy akcje. Może dolecieć do Gestapo HQ. On zrobi raz, dwa i za trzecią zagra Stockpile Equipment. Choose an item from the discard pile and add it to your conspirator sheet. I on weźmie te materiały wybuchowe, które były w discardzie. Więc jest Explosives, jest mapa. Jeżeli Uster by tu przyszedł, to dostałby też Abwehrę, czyli 4 kostki, 5 kostek. No może by to wyszło. Więc mam wrażenie, że będziemy próbować po raz pierwszy zamachu. Tutaj oczywiście był Move Goebbels to the space with the nearest conspirator. I w tym momencie będzie to train station. I all civilians lower their motivation by one, czyli Erich Kort spadnie do zmotywowanego tylko. No ale zobaczymy, co zrobi Hans Oster. Jest committed. Jeden ruch, jedna akcja, druga akcja, trzecia akcja. Czyli nie będziemy ryzykować kostkami.
Przejdziemy tutaj. I za dwie akcje zrobimy akcję transfer, czyli za pierwszą akcję transfer weźmiemy te materiały wybuchowe. I za drugą akcję transfer weźmiemy plane bomba. Musimy coś odrzucić. Device plot odrzucimy. Mamy trochę plotów, więc nie jest nam potrzebne. No i tyle. I teraz będziemy próbować zabójstwa na Hitlerze, bo czwarta jest Hitler assumes command. Lower Hitler military support by 1, czyli spada to na 4. Hitler się rusza do Wilczego Szańca i odkrywa tam przedmiot. Tam są badge jest, przepustka tam jest. I teraz skoro event ruszył Hitlera, możemy spróbować podłożyć bombę pod ten samolot. I tak, you have all required elements for the attempt and resolve the attempt one plot in your dossier. Dobra. Czyli to jest jako reakcja, czyli możemy tego teraz użyć. Mielibyśmy kostkę za Abwehrę, ponieważ ma tą kartę generał Hans Oster, który jest z Abwehry. Kostkę za to, za plota generalnie. Mamy eksplozywy i mamy mapę, czyli to będą 4 kostki. Dodatkowo Ludwig Beck da nam piątą kostkę. Mamy jeden przerzut. I mamy covert operation, żeby jednego orła nam zabrało. Czyli mamy 5 kostek. No musimy to spróbować. Więc zagrywamy tę kartę, Plane Bomb. O, tutaj położymy. I bierzemy kostkę z urzędu. Bierzemy kostkę za Abwehrę. Odrzucamy mapę i materiały wybuchowe. Chociaż w sumie jesteśmy na tym samym polu, czyli on nie musiał nam dawać materiałów wybuchowych. Więc możemy skorzystać z jego zdolności, może z kart jeszcze nam coś dojdzie. Taka zmiana mała. Co my tu mamy? Jedno możemy wybrać z tego. To nam nic nie da. Zostawimy Acts of Sedition. Musimy coś znowu wyrzucić. Więc wyrzucimy Vital Information.
Były karty, które dodawały kostki też jako karty, ale niestety nie mamy takich. Czyli mamy kostkę za Altwerę. Beck, który jest na tym samym polu, odrzuci swoje eksplozywy, materiały wybuchowe. Oster odrzuci swoją mapę, więc to są dwie dodatkowe kostki. I Beck ze swojej specjalnej zdolności doda nam jeszcze jedną kostkę. Czyli mamy 5 kostek w tym momencie. Potrzebujemy 4 sukcesy. I zobaczymy. Najpierw rzucimy kostką, zobaczymy, co się stanie. Rzucimy może tutaj, żeby... No niestety nie mamy żadnego sukcesu. Mamy dwa orły. I teraz, trzy orły, czy mamy więcej orłów? Nie. Number of Eagles results meets or exceeds suspicion limit. On ma 3, więc nie. Czyli plot fails but not detected. Czyli nie udało nam się, bomba nie wybuchła. No penalty, continue your turn as usual, czyli po prostu chyba odrzucamy tę kartę. A nie, nie odrzucamy tej karty, czyli będziemy mogli ją spróbować następnym razem. Oczywiście straciliśmy nasze materiały, ale nie wyszło nam. No to mamy pierwszą próbę. Udało nam się po cichu to zrobić. Niestety bomba nie wybuchła na tym samolocie. Także to nie fajnie z jej strony. A teraz Erich Kort, bo to była tura Ustera, tak jest, on zabierał, więc Erich Kort. Erich Kort na pewno będzie konspirował. Ma jedną akcję i dwie kości na Decent Track, więc nie najgorzej. Za swoją akcję po prostu zobaczy, co nas czeka. Więc co my tu mamy? War Conference. Move Hitler and all deputies to Unleash Sud. And reveal the item, czyli wszyscy będą w Unleash Sud. To jest nalot Gestapo, który nam no, prawie nic nie robi. Mamy jedną czerwoną kartę i Pearl Harbor Attack. Lower Hitler military support by 1. Remove the next stage 4 event cards, the three next from the game. Do not reveal these cards. Remove the Haas deputy token from the game. Jego już nie ma. Więc to nic nie zmieni, ale i teraz tak, w jakiej kolejności je chcemy? Wiemy, że Hitler będzie mógł się ruszyć, ale nie mamy już materiałów wybuchowych, nie mamy mapy. Mamy Intel.
To znowu były raz, dwa, trzy. Jakbyśmy mieli mapę, to cztery, może pięć kostek na trójce. No ale też Kord nie jest na tyle zmotywowany, a on by musiał wykolejać pociąg. Także chyba chcemy, żeby się ruszył na samym końcu. Chcemy, żeby się ruszył teraz. Nie ma znaczenia w sumie. Tak, czyli najpierw weźmiemy Gestapo, bo i tak będzie przed generałem Osterem. Potem zrobimy to w taki sposób, czyli potem Hitler przejedzie do Anlage Sud. Anlage Sud. I potem Pearl Harbor zostanie zaatakowane. W takiej kolejności to zrobimy. No i oczywiście na koniec tury Ericha Korda. Mamy nalot Gestapo, więc jedyne co się... Ale nie, bo stracimy te dwie kostki. To nie, to najpierw chcemy, żeby Hitler się ruszył jednak. Potem zrobimy Gestapo. Jednak to ma znaczenie. Więc Hitler and all deputies to Angle Sud and reveal the item there, czyli wszyscy do Anlage Sud. I odkrywamy i mamy tutaj mapę. No dobrze. Teraz generał Ludwig Beck. Musimy wykorzystać te dwie kostki, co tam są, więc próbujemy konspirować. Liczymy na przynajmniej jeden wynik i mamy ten jeden wynik. Niestety zwiększa się nam suspicion o 1, ale mamy jedną akcję i możemy podnieść Ericha Korda do komitet. I możemy w takim razie poszukać kart, więc wyciągniemy jedną kartę. Jest Moment of Truth. O właśnie, tej karty szukaliśmy. Dwie kostki dodaję do plota, do próby zamachu, więc bardzo dobra karta. Także zobaczymy co i jak. No i teraz Gestapo mamy, bo to wiemy, więc za każdą kartę, czyli Uster na medium i Beck na wysokie, ma już wysokie podejrzenia, bo nie chcemy odrzucać tych kart. I teraz wiemy, że będzie atak na Pearl Harbor, czyli jego poparcie militarne spadnie do 3. Więc dobrze by było znowu się przyszykować. Nie ma nigdzie podpisów i to jest bardzo irytujące, że nie ma nigdzie podpisów.
Mamy truciznę, ale też potrzebujemy tam podpisy i mapę, więc nie mamy mapy już, nie mamy, mamy tylko truciznę. No zobaczymy, czy nam się uda może w następnym odcinku wymyśleć coś, żeby znowu spróbować jakiegoś zamachu. Może tym razem będzie on skuteczny. Tymczasem ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. To wszystko na dzisiaj. To była Black Orchestra, ja byłem Zbajchu. No i mam nadzieję, że dołączycie do mnie na następny odcinek, kiedy to się będziemy się zbliżać do końca gry, tak czy owak. Podejrzewam, że mamy jeszcze maksymalnie może dwie próby takiego zamachu, jak zrobiliśmy z tą bombą. No ale zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Jeszcze raz dzięki wszystkim za uwagę, dzięki za wsparcie i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!